Kolejny odcinek relacji o działaniach społeczno-edukacyjnych i zdrowotnych naszego samorządu powiatowego rozpocznę od informacji o szkołach, które prowadzimy. Może nie każdy z Państwa wie, że samorząd powiatowy prowadzi szkoły ponadpodstawowe, czyli licea ogólnokształcące, technika, szkoły branżowe oraz szkoły specjalne. Powiatowe szkoły to nowoczesne i doskonale wyposażone placówki, które zapewniają uczniom i nauczycielom bardzo dobre warunki pracy i nauki. Profile kształcenia w naszych szkołach sukcesywnie wzbogacamy o ciekawe kierunki odpowiadające potrzebom rynku pracy. W powiatowych szkołach uczyło się w 2022 roku niemal 5400 uczniów. Jesteśmy bardzo dumni, że udało nam się stworzyć powiatowy program wspierania edukacji uzdolnionej młodzieży szkół ponadpodstawowych powiatu piaseczyńskiego. Uczniów osiągających najwyższe wyniki w nauce, w tym laureatów olimpiad, a także uczniów wyjątkowo zaangażowanych w życie szkoły, nagradzamy 4 kategoriami stypendiów. Nasze szkoły realizują programy Erasmus+, podnoszące kwalifikacje nauczycieli i kompetencje uczniów. Szczególną wartość ma projekt Moja Turkusowa Planeta. Projekt ten obejmuje działania szkół zwiększające świadomość na temat zmian klimatu, łącząc w sobie zadania z zakresu zielonej infrastruktury, działania edukacyjne wśród młodzieży i promujące dbałość o środowisko wśród mieszkańców. Uczniowie naszych szkół wspaniale włączają się też w wolontariat. Przykładem na wyjątkową wrażliwość młodzieży jest przygotowanie przez uczniów klas mundurowych Zespołu Szkół imienia Marszałka Franciszka Bielińskiego w Górze Kalwarii programu wigilijnego dla kombatantów, a także wykonanie paczek świątecznych dla kombatantów w ramach akcji, w którą włączyli się uczniowie wszystkich szkół ponadpodstawowych na terenie powiatu. Od 5 lat wspieramy rodziców i pedagogów szczególną formą psychoedukacji, Akademią Czujnego Rodzica. Zrealizowaliśmy prawie 100 godzin wykładów i warsztatów o tematyce obejmującej zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży i profilaktykę trudności wieku rozwojowego. Z Akademii skorzystało około 2000 rodziców. Materiały z większości wykładów są na stałe dostępne na naszej stronie internetowej. Dążąc do jak najszerszego wsparcia dzieci i rodziców, wydaliśmy też 2 cenne poradniki: Niepełnosprawność krok po kroku i Dzieci w cyfrowym świecie – zagrożenia wirtualnej sieci. Oba są również dostępne na naszej stronie. Wojna w Ukrainie była i jest wyzwaniem dla nas wszystkich, w tym dla naszych szkół, w których cały czas uczniowie z Ukrainy się uczą. Zakres pomocy, jaką zwłaszcza w pierwszych miesiącach wojny otrzymali od nas uchodźcy wojenni z Ukrainy, jest nieoceniony. Jako samorząd powiatowy prowadziliśmy miejsca zakwaterowania uchodźców w 4 lokalizacjach, w 2 internatach szkolnych i w hostelu działającym w ramach Powiatowego Ośrodka Interwencji Kryzysowej Oraz przez ponad rok prowadziliśmy ośrodek dla uchodźców wojennych w Tomicach. To zadanie zjednoczyło w pomaganiu mnóstwo ludzi, pracowników starostwa, wolontariuszy i mieszkańców.